Cześć dzieciaki! Wczoraj obiecałam wam zajęcia taneczne. Doczekaliście się, właśnie dziś jest ten dzień.
Always running on the move, ain't nothing we couldn't do.
Rozgrzewamy najpierw głowę.
Oh, oh, sipping liquor after school, paper bags to hide the booze.
I w drugą stronę.
Whoa, we'll make it, I swear, 'cause we're halfway there.
Robimy tak. I nie.
So let me take it, take it all away. With my heart on my sleeve, in all honesty, there's something that I gotta, gotta say.
Tak. I nie. Ruszamy powoli, ale dokładnie. I zaczynamy od ramionka.
Deserve it, but I'll give you all I got and I'll make it worth it. Rely on me and baby, you won't be nervous, 'cause if we give it a shot, then we could be perfect.
Drugie ramię. Dwa ramionka. I na zmianę. Podnosimy jedną rączkę i machamy na boczki. Zmiana rączki. Dwie. Ruszamy do góry naprzemiennie. I przeciągamy linę. Rączki na bioderka, kręcimy bioderkami.
Making sure nobody knew trouble that we got into.
I w drugą stronę.
Oh, whoa, skinny dipping in the pool, breaking all our little rules.
Zatrzymujemy się, przechylamy
Whoa, we'll make it, I swear, 'cause we're halfway there.
i kłaniamy.
So let me take it, take it all away.
To samo w drugą stronę.
With my heart on my sleeve, in all honesty, there's something that I gotta, gotta say.
I ruszamy na boczki.
Baby, I don't deserve it, but I'll give you all I got and I'll make it worth it.
Trochę wypadłam z rytmu. Raz, dwa, trzy, do przodu i do tyłu.
Rely on me and baby, you won't be nervous, 'cause if we give it a shot, then we could be perfect.
I dołączamy rączki do góry i do dołu. No to podskakujemy. I raz, dwa, trzy i... Moje ulubione. Rączki szeroko i nóżki.
I maszerujemy. Uspokajamy oddech. I powoli nóżki do góry. I naprzemiennie jedna rączka, jedna nóżka. Rączki do góry. Powoli robimy do przodu, do dołu. Łapiemy za paluszki. Nóżki są proste. I wstajemy. I skaczemy na boczki. Uwaga, do przodu i do tyłu. Ok, to teraz maszerujemy
Are you just a fantasy? Maybe you're not even there. Maybe you don't even care.
i bierzemy się za rozgrzewanie nóżek. Stajemy prosto, nóżka do przodu i w bok. I jeszcze raz, w bok, jeszcze raz i zmiana nóżki. Okej, no to zaczynamy tupać mocno i biegniemy w boksy. Mocno jeszcze. I kręcimy się dookoła. I w drugą. I jeszcze raz. I stajemy prosto, ręce w górę. I podnosimy kolanko. Powoli. Kolanko do góry, rączki <laughs> do dołu. Jeszcze raz powoli. A teraz szybciej, uwaga. I raz, dwa, trzy, cztery.
Ready, so moved on, it's scary. I'm not where you left me at
Ok, teraz to samo, tylko z łokciem. Stajemy z piąstkami zgiętymi. Łokieć do kolanka. To nie jest proste. Ciocia wyszła z wprawy.
If you wanna believe that anything could stop me,
I uwaga, przyspieszamy. Raz, dwa, trzy, cztery.
don't start caring about me now. Walk away, you know how. Don't start caring about me now.
Super, i robimy boksy. W miejscu.
Try to with the word goodbye, time to
Łapiemy gwiazdki. I boksy. I gwiazdki.
I'm better on the other side.
Ok, no to skaczemy do góry. To, co lubicie najbardziej.
I'm not where you left me at all.
Ręce do góry.
You don't wanna see me
Robimy to, co ja. Łapiemy za paluszki i kucamy. A teraz łączymy nóżki i próbujemy wstać od dołu i do góry. I na boczki skaczemy.
Don't start caring about me now. Walk away, you know how. Don't start caring about
Bierzemy wdech i wydech. Dziękuję bardzo. To była rozgrzewka. Po rozgrzewce przechodzimy do przypomnienia choreografii. Zaczniemy od samby, prosto z Brazylii. Ok, jak to było z tą sambą? Stajemy w rozkroku. Zaczynamy rączki od dołu do góry. Super. Bierzemy piąstki i boksujemy w bok, drugi bok, do przodu, do przodu, przyspieszamy. Dobra, to jest proste. Idziemy teraz do przodu i do tyłu. Uwaga. Przód, przód, tył, tył, przód, przód, tył, tył. Jest, no to potraficie. Robimy kółeczka. Ok, teraz rączkę robimy w ten sposób i kręcimy się dookoła i robimy nóżka z rączką tu, nóżka z rączką tu, nóżka z rączką tu i tu. Ramiona. Super, jeszcze raz. Obrót nóżka, dwa, trzy, cztery, ramiona, ramiona. Super. Teraz robimy w ten sposób, że ta ręka jest tu, u góry, jedna ręka, jedna ręka u dołu. I robimy raz, dwa, trzy, cztery. A potem robimy wolno, wolno, szybciutko. Ok? Dobra, a teraz robimy podskok, bioderka, podskok, bioderka.
I chyba to wszystko. I wszystkie kroki będziemy powtarzać w różnych kolejnościach. Jesteście gotowi na sambę? To idę włączę.
Samba.
I rączki. Przód, bok, przód. Przyspieszamy. I coraz szybciej. Idziemy do przodu, do tyłu. Bioderka. Obrót. Raz, dwa, trzy, cztery. Ramionka. I rączki. Od góry do dołu. I rączki. I szybciej. I podskoki. Hop. I bębenek. Idziemy do przodu, do tyłu. I pupka kręcimy. I dookoła. Ramionka. I do przodu. Bioderka i obrót. Ramię. Ramionka. I Bęben. Udało się. To była samba. Za chwileczkę kolejny układ. No i jak się czujecie? Ja fantastycznie, troszeczkę się spociłam, nie wiem jak wy. No to lecimy z kolejnym tańcem. Taniec trzeci, Timber. Spróbujemy sobie przypomnieć, jak to szło. Hmm. Wydaje mi się, że jedna rączka była z przodu, a druga z tyłu. Pamiętacie? Zamienialiśmy rączki, przód, tył, przód, tył i do tego kucaliśmy i wstawaliśmy. Spróbujemy? Jedziemy. Dół, góra. Jeszcze raz. Super. Teraz robiliśmy rączka w bok i nóżka w drugą stronę. Tak. Ręka, ręka, klaps. Muszę sobie... Spróbujemy jeszcze raz. Dół, góra, bok, ręka, ręka, klaps. Ok. Teraz nóżka była przód, tył, przód, tył. Szybciej, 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 szybciej. Robiliśmy przeplatankę w bok. Odstawiamy nóżkę, krzyżujemy nóżkę, odstawiamy, dostawiamy, paluszkami kręcimy. I jeszcze raz. Odstawiamy tyłem do boku i dostawiamy. To jeszcze raz spróbujmy. Nóżka. Przód, tył, przód, tył, prosto. Przeplatanka, paluszki. Przód, tył, przód, tył, przeplatanka, paluszki. Załapaliście? Dobra, potem skakaliśmy i ruszaliśmy nóżkami do przodu, do tyłu. Spróbujemy w ten sposób. Ok. Potem liczyłam i będę liczyć też teraz. Na cztery kładziemy rączki na kolanach. Czyli robimy w ten sposób. Lecimy. I uwaga, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Uff. Ja już nie mam siły, ale wy na pewno macie. Spróbujemy z muzyką. Teraz zatańczyć ten taniec. Idę włączę. I rączki. I dół.
It's going down. I'm yelling timber. You better move.
Bok.
You better dance.
Ręka, ręka, klaps.
Let's make a night you won't remember.
Dół. Bok.
I'll be the one you won't forget.
Nóżki.
Ooh, ooh, ooh,
I biegniemy.
The harder they fall. This biggity boy's a diggity dog. I have 'em like Miley Cyrus, clothes off, twerking in their bras and thongs.
Uwaga, liczę. Raz, dwa, trzy, cztery.
That's the way we like the world. I'm sicker than an oil spill.
Cztery.
She said she won't, but I bet she will.
Cztery. O, idziemy do przodu. Cztery. Do tyłu. Przód. Tył. Jeszcze raz.
Swing your partner round and round, and then the night is going down. One more shot, another round, and then the night
I dół.
It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night you won't remember.
Dół. Góra.
I'll be the one you won't forget.
Jeszcze raz.
It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget.
I nóżki. Przeplatanka. I skaczemy.
It's a bird, it's a plane. Now it's just me and the damn thing changed. Live in hotels, swing on planes. Blessed to say, money ain't a thing.
Liczymy raz, dwa, trzy, cztery.
Order me another round.
Cztery.
We about to clown.
Cztery.
It's about to go
I przód. Tył. Przód. Tył. Przód. Tył. Przód. Tył. I jeszcze raz w dół.
I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget. It's going down.
Dacie radę? Dacie.
You better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget.
I nóżki. Przeplatanka. Nóżki. Przeplatanka. I powtarzamy nogi. Nóżki ostatni raz. Dziękuję bardzo. To była ostatnia choreografia dzisiejszego dnia. Na koniec zajęć oczywiście rozciąganie, relaksacja. Uspokajamy się, uspokajamy swój oddech. Do tego będzie służyć nam przepiękna muzyka relaksacyjna.
Bierzemy duży wdech i wypuszczamy. Zginamy kolanka do połowy. Trzymamy chwilę. Bierzemy wdech. Rączki w górę. I wydech. I podnosimy się. Super. Łapiemy się jedną rączką za nogę i próbujemy utrzymać równowagę. Próbujemy teraz położyć rękę na głowę i stoimy nieruchomo. Zmieniamy nogę i stoimy nieruchomo. Łapiemy się ręką za głowę i opuszczamy. Rączki w górę, łączymy. Pochylamy się do dołu i próbujemy dotknąć podłogi delikatnie. Uwaga, teraz kręcimy rączkami do boku, do jednej nóżki. Łapiemy się za nogę i trzymamy. I druga nóżka to samo. I próbujemy złączyć nóżki, możemy lekko ugiąć. Łapiemy się za paluszki i powoli podnosimy głowę i ręce. Przechylamy się w tą stronę i myjemy szybę. I jeszcze raz to samo. I podnosimy do góry. I dziękuję bardzo. Do zobaczenia jutro. Jutro też będziemy tańczyć. Jeśli macie ochotę jeszcze raz ze mną zatańczyć, przewińcie filmik do początku i zatańczcie ze mną jeszcze raz.